Wyobraź sobie dzień, w którym osiągasz wszystko, co zaplanowałeś, masz mnóstwo energii, a na koniec dnia czujesz ogromną wdzięczność i satysfakcję. Brzmi jak marzenie? A co jeśli Ci powiem, że można świadomie kreować takie dni? Cześć, ja nazywam się Mateusz Legat, jestem trenerem mentalnym i przedsiębiorcą i w tym filmie pokażę Ci, w jaki sposób zaprojektować idealny dzień, a to wszystko oparte na setkach przeczytanych książek, badaniach naukowych i moim wieloletnim doświadczeniu. Zostań ze mną do końca, bo wiedza, którą Ci przekażę, jest naprawdę przepotężna i pomoże Ci osiągać wybitne rezultaty przy zachowaniu wysokiej jakości życia. A teraz przechodzimy już do konkretów. Od czego w ogóle zacząć planowanie naszego idealnego dnia? Przede wszystkim od tego, żeby zrobić to wieczorem, ponieważ jeżeli zrobimy to wieczorem, nasza podświadomość będzie pracowała nad realizacją tych działań następnego dnia. Druga kwestia jest też taka, że rano mamy tak zwane okienko produktywności. W ciągu pierwszej godziny mamy najlepsze zdolności kognitywne, więc warto by było wykorzystać wieczór jako czas na planowanie, po to, żeby rano od razu wiedzieć, co robić i zacząć działać. Pierwszym i najważniejszym elementem są emocje i nasze uczucia, czyli to, co chcemy zrobić, to zaplanować, w jaki sposób chcemy się czuć w ciągu naszego idealnego dnia. Widzisz, większość osób planuje tylko i wyłącznie zadania, a kompletnie nie myśli o tym, w jaki sposób chce się czuć w ciągu dnia. Więc zastanów się na chwilę, jakie emocje chciałbyś bądź chciałabyś, żeby towarzyszyły Ci w ciągu dnia. Być może chcesz odczuwać więcej spokoju, być może chcesz, żeby Twój dzień był przepełniony radością, a może interesuje Cię ekscytacja i duma z własnych osiągnięć. Następną kwestią jest to, żeby zastanowić się i wypisać sobie, jakie konkretnie działania chcesz podejmować, aby odczuwać więcej tych emocji, które są dla Ciebie ważne. Zapisz te dwie, trzy emocje, do każdej z emocji zapisz sobie dwa, trzy działania, które będą Cię prowadzić do tego, żebyś czuł się w określony sposób i to będzie dla Ciebie kierunek, co warto planować w swoim idealnym dniu. Drugim kluczowym elementem idealnego dnia jest tworzenie. Czyli zobacz, większość z nas budzi się rano i pierwsze co robi, to wyłącza budzik i sprawdza, jaka jest godzina na swoim telefonie. Bardzo często od razu zauważamy jakieś powiadomienia i zaczynamy wchodzić na TikToka, Instagrama, odpisujemy na maile czy na różne wiadomości. I momentalnie przechodzimy w tryb reagowania. W tryb reaktywny, który sprawia, że jesteśmy bardziej leniwi, który sprawia, że bardziej prokrastynujemy i który zabiera nam energię do tego, żeby tworzyć coś wartościowego dla siebie i dla innych osób. My z kolei nie chcemy w ten sposób postępować. Dlatego przede wszystkim pamiętaj o tym, żeby usunąć swój telefon z sypialni. I w pierwszej godzinie chcemy zaplanować coś, co będzie wnosiło wartość w twoje życie lub innych ludzi. I ten element tworzenia to nie musi być nic specjalnego. To może być pisanie dziennika, to może być rozwiązywanie jakiegoś problemu w kreatywny sposób, to może być zaplanowanie pierwszego bloku pracy właśnie na robienie rzeczy, które rozwijają twój biznes.
Takie, które są dźwignią. Być może chcesz tak jak ja tworzyć content na YouTube czy na media społecznościowe. Pomyśl, co w Twoim przypadku rano możesz zrobić, co będzie dźwignią do osiągnięcia Twoich celów. Pamiętaj o tym, że tworzenie daje niesamowitą energię i poczucie głębokiego spełnienia. Także to jest kolejny element, który warto zawrzeć w swoim idealnym dniu. I przechodzimy teraz do trzeciego elementu idealnego dnia. Jest on mega kluczowy i chodzi tu o głębokie połączenie z ludźmi i z Bogiem. Zwróć uwagę na to, że żyjemy teraz w czasach, w których wszystko staje się powierzchowne. Przeglądamy krótkie filmiki na TikToku i Instagramie, czytamy strzępki informacji, żyjemy w dobie clickbaitów, a nasze emocje wyrażamy za pomocą emotikon. Mało już czasu poświęcamy na takie głębokie rozmowy, na budowanie głębokich więzi społecznych. Więc to, co jest tym głębokim połączeniem, to między innymi będzie rozmowa taka w stu procentach uważna ze swoim partnerem bądź partnerką, gdzie patrzymy sobie głęboko w oczy, gdzie słuchamy się nawzajem, wsłuchujemy się w swoje emocje, w swoje potrzeby. To może być też czas jakościowy spędzony z twoimi dziećmi, czas, w którym nie korzystasz kompletnie z telefonu. Ale może to też być rozmowa z przyjacielem bądź przyjaciółką, albo zaplanowanie po prostu wspólnego rodzinnego posiłku, gdzie kompletnie nie używamy telefonów. To jest bardzo, bardzo ważne, dlatego że najdłuższe badanie na temat szczęścia i długowieczności, które trwa już od ponad osiemdziesięciu lat, jasno pokazuje, że budowanie głębokich relacji i więzi jest głównym predyktorem szczęścia i tego właśnie długiego życia. Okazuje się, że osoby, które budują głębokie relacje, są o połowę mniej zestresowani. To są osoby, które żyją o siedem dziewięć lat dłużej i to są osoby, których, u których ryzyko depresji zmniejsza się aż o pięćdziesiąt procent. Także budowanie głębokich relacji nie tylko da Ci poczucie spełnienia, nie tylko da Ci przyjemność, ale będzie też fundamentem Twojego zdrowia psychicznego. A warto o to zadbać, ponieważ W H O alarmuje, że w dwa tysiące trzydziestym roku depresja będzie chorobą numer jeden na świecie. Także koniecznie zadbaj o to, żeby w Twoim idealnym dniu była przynajmniej pół godziny lub godzina czasu na to głębokie połączenie. Drugim jeszcze bardzo ważnym elementem jest to głębokie połączenie z Bogiem. Ja jestem akurat wierzący, więc chodzi mi tutaj o modlitwę, o rozmowę z Panem Bogiem. Natomiast możesz komunikować się nie tylko z Bogiem. Może być to siła wyższa, wszechświat, cokolwiek w co wierzysz i ma dla ciebie znaczenie. E, I wracając tutaj do tej modlitwy, o której powiedziałem. Nie chodzi mi tutaj o taką mechaniczną modlitwę. Chodzi mi o taką głęboką rozmowę, gdzie poświęcam piętnaście dwadzieścia minut i w ciszy rozmawiam z Panem Bogiem i mam okazję podziękować Mu za to, co otrzymuję od Niego w swoim życiu. Mam okazję powiedzieć Mu o problemach, z którymi sobie nie radzę. Mam też okazję powierzyć Mu rzeczy, których nie jestem w stanie przeskoczyć. I mogę też zadać wiele pytań, na które nie znam odpowiedzi i wsłuchać się w nie. I poczekać, aż one przyjdą. Także moje doświadczenie jest takie, że są takie momenty w moim życiu, gdzie poświęcając czas na taką naprawdę głęboką rozmowę z Panem Bogiem, Jeżeli to robię regularnie, to moje życie układa się wyśmienicie. Jeżeli o tym zapominam, zazwyczaj pojawiają się problemy. Naprawdę warto w każdym swoim dniu, na tyle ile jest to możliwe, zaplanować właśnie czas na takie głębokie połączenie, na świadomą obecność z naszymi bliskimi, z ludźmi, którzy są dla nas naprawdę wartościowi. Dlatego, że nawet istnieją książki, istnieje taka książka, która mówi o tym, czego ludzie żałują przed śmiercią. I tam właśnie jednym z kluczowych elementów jest to, że ludzie żałują, że nie spędzali wystarczająco, wystarczającej ilości czasu ze swoimi bliskimi. Także uczmy się na ich błędach, planujmy to w nasz idealny dzień, a dzięki temu żyjmy dłużej, bądźmy zdrowi fizycznie i psychicznie e, i odczuwajmy więcej radości i szczęścia w naszym życiu. Kolejnym elementem jest energia, czyli planowanie takich rzeczy, które zapewnią nam wysoki poziom energii w ciągu dnia. I to jest mega ważne, ponieważ bez energii, tak na dobrą sprawę, będzie nam trudno realizować te wszystkie rzeczy, o których rozmawiamy. Jeżeli nie będziemy mieli energii, trudno będzie nam utrzymać uwagę i skupienie w rozmowie z najbliższymi. Ciężko nam będzie w sposób produktywny wykonywać trudne zadania. Ciężko nam będzie tworzyć. Ciężko nam będzie zmotywować się do treningu. Także ta energia jest kluczowa i ja z kolei przez wiele lat pracowałem po dwanaście czternaście godzin dziennie, kompletnie nie dbając o swój sen, o zarządzanie swoją energią. Myślałem, że chodzi o to, żeby głównie skupiać się na technikach zarządzania czasem. I to był totalny błąd, ponieważ te techniki oczywiście są bardzo ważne, jednocześnie one nie są w stanie działać tak skutecznie, jeżeli po prostu brakuje nam energii życiowej. To, co zmieniło mój paradygmat, jeśli chodzi o tą kwestię, to przeczytanie książki Tony'ego Schwartza Taka praca nie ma sensu. I on tam pokazuje, jak bardzo ważne jest to, aby postawić priorytet właśnie na zarządzanie swoją energią, a nie czasem. I Tony Schwartz wyróżnia tutaj cztery takie poziomy energii: mentalną, duchową, fizyczną oraz emocjonalną. Być może w kolejnych filmach pokuszę się, żeby więcej nagrać na, ten, na temat tej książki, natomiast teraz chciałbym się skupić na fundamentach, które są kluczowe, żebyś czuł wysoki poziom energii w ciągu dnia. Dodatkowo jest to o tyle ważne, że będzie miało to też kolosalny wpływ na to, w jaki sposób będziesz myślał i jaki będziesz miał stan emocjonalny. A więc tutaj zawieramy kilka elementów. Po pierwsze, fundamentalną kwestią jest sen. Chodzi tutaj o to, żeby zadbać o minimum te siedem osiem godzin snu, aby spać w sposób regularny, czyli kłaść się i budzić o tych samych porach. Chodzi o to, żeby pamiętać o odpowiednim rytuale wieczornym, który będzie wyciszać nasz układ nerwowy, unikać niebieskiego światła, nie jeść na trzy cztery godziny przed snem tych takich ciężkich posiłków.
No i też pamiętać o odpowiedniej porannej rutynie, która będzie poprawiała jakość naszego snu. Oczywiście tych elementów jest dużo więcej i odsyłam Cię gdzieś tutaj do mojego filmu, w którym mówię konkretnie, jak zoptymalizować sen i jak się stać profesjonalistą w spaniu. Także gorąco Cię zachęcam do przejścia do tego materiału. Druga kwestia to jest świadome odżywianie. I w obecnych czasach praktycznie każda żywność ma w sobie jakąś chemię. Dlatego nie chcę tutaj rozmawiać o tym, jakie konkretnie jedzenie jeść. Chodzi o to bardziej, żeby przyjąć taką zasadę, żeby to jedzenie było dla nas jak najmniej przetworzone. Żeby osiemdziesiąt procent rzeczy, które jemy, były po prostu zdrowe, a reszta to mogą być jakieś przyjemności, żeby ta nasza dieta była oczywiście łatwa do utrzymania w długim terminie. Jeżeli na co dzień spożywasz dużo cukru, dużo tłuszczów typu trans, em, pijesz słodkie napoje albo zalewasz się od rana do wieczora kawą, no to oczywiście nie możesz liczyć na to, że poziom energii będzie wysoki. I tutaj to, co mi pomaga utrzymać jako taki reżim, bo też popełniam błędy, jestem człowiekiem, to zadawanie sobie regularnie odpowiednich pytań. A więc możesz sobie to zanotować i możesz zapamiętać te pytania i stosować je w codziennym życiu. Kiedy chcesz po prostu coś zjeść, zadaj sobie pytanie, co mogę zjeść, co odżywi moje ciało? Jaki posiłek sprawi, że będę mieć więcej energii? Czyli zacznij traktować jedzenie nie jako ty czystą przyjemność, tylko jako coś, co ma odżywiać twoje ciało, jako coś, co ma sprawiać, że czujesz się dobrze, jako coś, co ma wpływać, że będziesz żył długo, zdrowo i szczęśliwie. I teraz oprócz jedzenia bardzo ważne jest też nawodnienie. siedemdziesiąt pięć procent naszego mózgu to woda, więc ważną sprawą jest to, żeby pić te dwa trzy litry wody dziennie, jeżeli trenujesz, być może jeszcze więcej. Więc warto tą butelkę mieć gdzieś blisko siebie i regularnie się nawadniać. Kolejna sprawa to aktywność fizyczna. I tutaj zachęcam, żebyś robił bądź robiła to, co po prostu lubisz. To, do czego nie będziesz potrzebował bądź potrzebowała się specjalnie motywować. Natomiast tak na dobrą sprawę, jedną z najzdrowszych form aktywności fizycznej i mało wymagającej są po prostu spacery. dwadzieścia trzydzieści minut spaceru sprawi, że będziesz mieć mnóstwo energii, że będziesz czuł się mega wypoczęty i wzrośnie twoja produktywność. Kolejnym elementem jest to, żeby zaczynać dzień od ekspozycji na światło słoneczne. Dzięki właśnie temu działaniu wyregulujesz swój rytm dobowy, podniesiesz poziom serotoniny i będziesz czuł się dużo, dużo lepiej. Następna praca to praca w odpowiednich blokach. Tutaj możesz wykorzystać do tego technikę Pomodoro, pracujesz intensywnie przez dwadzieścia pięć minut i robisz pięć minut świadomej, regenerującej przerwy. Ewentualnie możesz pracować tak jak ja, czyli w blokach dziewięćdziesięciominutowych, a później piętnaście dwadzieścia minut przerwy na medytację, na spacer, na wyciszenie się albo zjedzenie posiłka w sposób uważny. To, co może Ci podnieść też energię, to oczywiście wszelkiego rodzaju techniki oddechowe, medytacja, coś, co będzie uspokajać i wyciszać Twój układ nerwowy.
Dlatego pamiętaj o tym, żeby te elementy też planować w swoim idealnym dniu. I piąty element Twojego idealnego dnia to świadomy rozwój. I to jest coś, co jest bardzo ważne i coś, co wynika z naszego człowieczeństwa, z naszych potrzeb. Otóż każdy z nas gdzieś głęboko w sobie ma potrzebę samorealizacji. Nie musisz na to poświęcać nie wiadomo ile czasu. Wystarczy tak na dobrą sprawę piętnaście minut dziennie. Ja sobie policzyłem, że piętnaście minut dziennie to jest dziewięćdziesiąt jeden godzin w skali roku. Także wyobraź sobie, jakby to było, gdybyś dziewięćdziesiąt jeden godzin poświęcił na naukę jakiejś nowej umiejętności. Zobacz, jak bardzo mogłoby to poprawić jakość Twojego życia. A widzisz, uczenie nowych rzeczy i rozwój sprawia, że odczuwamy więcej pozytywnych emocji w ciągu dnia, odczuwamy więcej radości i satysfakcji, tworzą się nowe połączenia neuronalne, dużo wolniej starzeje się nasz mózg. Także jest to bardzo ważne i to sprawia, że naprawdę podnosi się jakość naszego życia. Także zaplanuj coś, co naprawdę Cię pasjonuje i coś, co lubisz. To może być czytanie książki, to może być słuchanie jakiegoś audiobooka. Ja akurat lubię książki na temat psychologii, na temat mózgu, lubię czytać biografie wybitnych ludzi tego świata, lubię czytać o treningu, o bieganiu, bo teraz akurat przygotowuję się do półmaratonu. Także Ty możesz na przykład uczyć się nowego języka, możesz uczyć się gry na gitarze. Pamiętaj, żeby robić coś, co sprawia Ci radość. Po prostu i nie musisz planować na to naprawdę dużo czasu. Oczywiście fajnie by było, żebyś zaplanował ten czas na rozwój z samego rana, wstał wcześniej, poświęcił te piętnaście dwadzieścia minut, bo wtedy, tak jak wcześniej wspomniałem, mamy większe zdolności kognitywne, będziesz lepiej zapamiętywał rzeczy, których się uczysz i będziesz też mógł je wykorzystać w ciągu dnia, więc od razu też rano będziesz mieć takie poczucie, kurczę, zrobiłem coś wartościowego. Będzie cię to niosło przez cały dzień. I ostatni, szósty element, do którego cię zachęcam, to wieczorna autorefleksja. Chodzi mi o to, żeby na koniec dnia poświęcić pięć do dziesięciu minut na czas z samym sobą, wziąć zeszyt, długopis i odpowiedzieć sobie na kilka wartościowych, głębokich pytań, które z pewnością sprawią, że rozwiniesz się jako człowiek. Po pierwsze, zadaj sobie pytanie, co ja dzisiaj zrobiłem dobrze, z czego jestem dumny, jakie sukcesy zrealizowałem. To jest bardzo ważne, bo my jako ludzie jesteśmy bardzo krytyczni wobec siebie. Bardzo często mamy zaniżone poczucie własnej wartości. Jeżeli będziesz codziennie zauważał rzeczy, które robisz dobrze, z pewnością wpłynie to na twoją samoocenę. Po drugie, zadaj sobie pytanie, co ja mogę zrobić lepiej następnego dnia. A więc dzięki temu codziennie o jeden procent będziesz stawał się lepszy. Pomyśl też o tym, czego się dzisiaj nauczyłeś. Co możesz poprawić, gdybyś mógł przeżyć ten dzień jeszcze raz. Dzięki temu będziesz rozwijać się jako człowiek i będzie wzrastała twoja samoocena. I głęboko wierzę, że ten wieczorny nawyk może zmienić twoje życie. Bo widzisz, większość z nas przed snem przegląda social media, siedzimy godzinę na telefonie, a tu wystarczy, żeby zamienić to na dziesięć piętnaście minut świadomej refleksji Nie dość, że poprawimy jakość naszego snu, to będziemy stawać się lepszymi ludźmi, będziemy skuteczniejsi i jakość naszego życia drastycznie się poprawi. I teraz podsumowując, jak to wszystko połączyć w jedną całość? Przede wszystkim zacznij od wieczornego planowania, weź kartkę, notes bądź kalendarz i do każdego z tych sześciu elementów zapisz sobie i zaplanuj po jednej wartościowej aktywności. Możesz skopiować ten system jeden do jednego albo potraktować to jako szwedzki stół i wybrać te elementy, które są dla Ciebie najbardziej lekkostrawne. I teraz najważniejsze. Nie chodzi o to, żeby każdy dzień był idealny, bo jest to po prostu niemożliwe. Równolegle do tego wierzę, że jeżeli będziesz w sposób świadomy planował swoje dni, z pewnością doświadczysz więcej tych pozytywnych i wartościowych. Jeżeli dotrwałeś ze mną do końca, serdecznie Ci dziękuję za Twoją uwagę i ja ze swojej strony dałem Ci maksimum wartości. Będę wdzięczny, jeżeli odwdzięczysz się subem, lajkiem bądź komentarzem. A jeżeli jesteś sportowcem bądź przedsiębiorcą i chcesz zwiększyć swoją skuteczność i z większą pewnością siebie realizować swoje cele, pod filmem w opisie znajdziesz link do bezpłatnej konsultacji. Także jeszcze raz dziękuję Ci za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.